Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l. Artur Tomanek to od kilku sezonów pewny punkt w bramce Podlesianki.
Dzień dobry Państwu, piętnasty dzień października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
W spotkaniu z Unią Dąbrowa Górnicza nie udało mu się co prawda zachować czystego konta, ale golkiper klubu z Sołtysiej był zadowolony z postawy zespołu.
Witamy bardzo serdecznie w Dąbrowy Górniczej. Już za chwilę kilka początek spotkania jedenastej kolejki pierwszej grupy czwartej ligi Unii Dąbrowa Górnicza.
Ciężki teren, cieszy, cieszy zwycięstwo na wyjeździe. Dotrzymujemy fajną, utrzymujemy fajną serię zwycięstw i jest to, jest to spowodowane no, zaangażowaniem całego zespołu. Bardzo fajnie nam się mecz ułożył, prowadziliśmy dwa zero do przerwy. Rywal nas złapał pod koniec i musieliśmy się bronić jeszcze na koniec osłabienie w postaci czerwonej kartki i, i w dziesięciu musieliśmy bronić to ostatnie dziesięć minut, ale bardzo się cieszymy, jako zespół daliśmy radę i wywozimy trzy punkty na naprawdę ciężkiego terenu, grając z bardzo dobrą drużyną.
Przy bramce na dwa do zera, którą strzelił Jacek Jarnot, Artur Tomanek zaliczył asystę, a o tym fakcie dowiedział się dopiero po końcowym gwizdku.
Zajmuje pozycję w środkowej strefie ligowej tabeli, a teraz będzie druga szansa dla Podlesianki, jest Jacek Jarnot!
Tak, no wybijając piątkę e, udało się zagrać e, chyba jako ostatnie podanie do Jacka Jarnota, który, który e, strzelił bramkę i podwyższył wynik spotkania, tak więc cieszy to, na pewno do statystyk e, taką cegiełkę dołożyć to, to bardzo fajna rzecz.
Decydują się gracze Unii Dąbrowa Górnicza.
Podlesianka aktualnie zajmuje pierwszą pozycję w tabeli, a w bieżącym sezonie pokonała między innymi poprzedniego lidera Piast dwa Gliwice, no i w minioną sobotę Unię Dąbrowa Górnicza, która w tym sezonie prezentuje się zdecydowanie lepiej niż w poprzednich latach.
Józef Liszka, ale nie, jednak Bąk uderza na bramkę i doskonale broni Artur Tomanek. Nie była to łatwa piłka dla bramkarza Podlesianki, no ale czujnie między słupkami popularny Bąk.
To świadczy o potencjale, jaką dysponuje Podlesianka.
Powtórka tej okazji.
Dokładnie, dokładnie. Zespół gra bardzo dobrze, bardzo ciężko też trenujemy, co, co ma to przełożenie na boisku. Chłopaki świetnie się rozumieją ze sobą. No i wygrywamy, oby to podtrzymać jak najbardziej. W każdym meczu chcemy grać o zwycięstwo, nie boimy się żadnego rywala i jeżeli damy radę, to chcielibyśmy utrzymać pozycję lidera. Za tydzień ciężki nas wyjazd czeka również na Szczakowiankę Jaworzno, więc, więc musimy już, już od wtorku myśleć o, o następnym przeciwniku.
Arturowi życzymy zachowania czystego konta w najbliższy weekend, kiedy to Podlesianka zagra na wyjeździe z trzecią drużyną ligowej tabeli, Szczakowianką Jaworzno. Zadanie na pewno niełatwe, bo naprzeciwko staną między innymi Maciej Małkowski, Michał Chrabąszcz, Jakub Sewerin czy dobrze znany na Podlesiu Bartłomiej Kędzierski.
Powrót do Katowic będzie dzisiaj bardzo udany dla zawodników i kibiców Podlesianki.
Początek sobotniego meczu zaplanowano na godzinę piętnastą.
Może jeszcze rzućmy okiem właśnie na...